Mała Jane zaraz narysuje swój wymarzony tort. Patrzcie uważnie. Jajka są moje! Dzięki, szefowo. Ojej! Rozbiło się. Ale dobrze, że do miski. Wyjmujemy z niej to, co niepotrzebne. Fuj, jajko jest takie oślizgłe. Co za ohyda. Zostawię tam skorupkę, to nic takiego. Wnuczko, no co ty robisz? Pomogę ci. Pokażę ci fajnego lifehacka babci. Zapamiętuj. O, cukier. Dodam odrobinę dla osłody. Cia nie widzi? Jaką tam odrobinę? Potrzebujemy dużo cukru. Wystarczy. Teraz musimy dodać mleka. Jak to otworzyć? Nie mogę. No otwieraj się! Ojej, wszystko się rozlało. Jestem cała w mleku. Ach, ta dzisiejsza młodzież. Ups, nie ma już mleka, chociaż zostało tu troszkę. Myślę, że to wystarczy. Po co robić zbyt płynną masę? Teraz dodam mąkę, to ważne. Ojej, będę kichać! Nie jestem cała w mące. O, babciu, nie martw się. To się zmyje. Czemu tak krzyczysz? Spójrz, już niczego na mnie nie ma. Dzięki, pomogłaś mi. Wracam do ciasta. Dodam mąkę, dodam jej więcej i mieszam. Chociaż po co mi ta trzepaczka? Zrobię to rękami. Spójrz, jak się używa trzepaczki. To takie proste. Nie napełniaj swojej głowy bzdurami. Lepiej użyć robota kuchennego. On robi wszystko za ciebie. Ciasto gotowe. Muszę spróbować. Świetnie. Trzeba dodać troszkę kakao, żeby zrobić ciasto czekoladowe. Gotowe. Wlewamy do okrągłej foremki. Będę miała pyszny torcik. Do piekarnika i czekamy. Super, babciu! A ja jem Oreo. Jest takie pyszne. O właśnie, użyję ciastek do dolnej warstwy. Będę miała kruchy spód z Oreo. A teraz wylewam moje kolorowe ciasto na wierzch.
Oh.
Zrobię to chaotycznie, aby uzyskać ładne przejścia kolorów. I ciasto leci do pieczenia. Och, no wreszcie amatorzy skończyli swoją pracę. Mogę spokojnie kontynuować składanie tortu. Mam już gotowe ciasto. Zabarwiłam je na tęczowe kolory. Tak jaskrawe, że Jane je pokocha. Teraz wlewamy wszystko do okrągłych foremek do pieczenia i wysyłamy do piekarnika. Ważne jest, aby nie zapomnieć o żadnej z foremek. Doskonale. Wszystko jest idealne i pod moją kontrolą. No i proszę. Moje ciasto też jest gotowe. Wyjmujemy. No co za zapach. Przewracamy i stawiamy z wierzchu okrągłą foremkę. Po co? Zaraz zobaczycie prawdziwe piękno i magię. Wlewamy syrop truskawkowy do formy.
W wierzchu dosypujemy kolorowej posypki. Ustawiamy na środku piękną księżniczkę. Co wam to przypomina? Zgadza się, sukienkę. O, czas, żebym ja wyciągnęła biszkopt. Zakładam rękawice i wyjmuję. Myślę, żeby użyć fluff. To płynne pianki marshmallow. Są takie słodkie i pyszne, po prostu palce lizać. To zdecydowanie wszystko, czego potrzebuje moje ciasto. Tylko spójrzcie na te piękne, kolorowe plamy. To mój pierwszy tort. Jestem taka podekscytowana. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba. A ja go udekoruję. Ozdobię obwód tortu KitKatami, a na środku ułożę tęczowe serduszko. Gotowe! A co tam u szefowej? Ja też już mam gotowe moje piękne, kolorowe biszkopty. Wyciągnę teraz wszystko i zacznę składać ciasto. Gotowe. Teraz musimy udekorować wielki tort. Użyję kolorowych posypek. Muszę obsypać nią calutki torcik. Wygląda pięknie i super apetycznie. Ostatnim akcentem jest tęcza na wierzchu. Cudownie. Dodajemy też trochę bitej śmietany. Gotowe. Solenizantko, czekamy na recenzję. Wow, jakie piękne torty! A ten jest taki ciekawy i uroczy. Moją faworytką jest księżniczka. Co trzeba zrobić? Podnieść foremkę? Wow, to ciasto z lalką. Jaki cudowny i apetyczny. Pyszniutki, dzięki babciu. Na zdrowie, moja kochana. Wow, czy to ciasto od Sis? Postarała się. Muszę szybko spróbować. Mmm, bomba!
Awesome!
A to co? Ten tort wygląda rewelacyjnie. Próbuję. Wow!
Mmm.
Palce lizać. Idealny tort. Kogo wybrać? No zdecydowanie tort szefowej kuchni. Jest wspaniały. Co? Naprawdę? Jakie to niespodziewane. Żartuję. Nie mogło być inaczej. Jane kończy rysować. Babciu, nie śpi.
Oh.
O, już gotowe. Babeczka! Szefowa kuchni zrobi ją bez problemu. Vivien też jest gotowa do pracy. A babcia jak zwykle jest spokojna i pewna siebie. Trwa zacięta rywalizacja między babcią i szefową. Kto zrobi lepszą babeczkę? Babcia czy szefowa? Komu kibicujecie? Napiszcie w komentarzach. Babcia już zaczęła wyrabiać ciasto, a szefowa kuchni przejmuje kontrolę nad mikserem. Babcia daje jasno do zrozumienia, że za nic nie odda zwycięstwa. Jestem tutaj. Zaraz zabarwię ciasto na czerwono. Będę miała najpiękniejsze babeczki. Piękne to ty możesz mieć, ale tylko ja potrafię zrobić pyszne i smakowite.
Robi się naprawdę gorąco. Kto skończy pierwszy? Zostało im tylko dodać mąkę, a mamy tylko jedno opakowanie. Zaraz rozerwiecie worek i nikt nie dostanie mąki. Niech ktoś się podda. Może Vivien potrzebuje mąki? O nie, mąka odleciała. Vivien, znowu wyglądasz jak ciasto. Trzeba tylko dodać mleka i jajek. Nasz pojedynek jeszcze się nie skończył. Muszę tylko upiec biszkopt i będzie prawie gotowe. Nie, to ja mam prawie gotowe. Hej, czy wy już pieczecie?
Okay.
Ja nie mam jeszcze nic gotowego. Dobrze, że używam gotowych biszkoptów. Teraz dodam do ciasta orzeszki. Jane uwielbia orzeszki ziemne. A do orzeszków dorzucę karmel. Pokruszę biszkopty i zrobię babeczkę w szklance. To prawie jak ciasto w szklance, tylko to będzie babeczka. Ważne jest, aby przestrzegać kolejności. Bita śmietana, orzechy i karmel, biszkoptowe okruchy i voilà, mamy to! Mój biszkopt jest gotowy. A raczej mój. Oba ciasta są gotowe. Wyciągnijcie je szybko. Babcia już wycięła okrąg z biszkoptu. Ale szefowa kuchni już zrobiła odpowiedni rozmiar dla babeczki. Babciu, powinnaś się pospieszyć. Tak, tak, już nakładam warstwy kremu. Dorzucę jeszcze truskawek, skończyłam. Nie, to ja skończyłam, a moja babeczka naprawdę spodoba się małej Jane. Dodam też gałkę lodów i czekoladową posypkę. No i oczywiście syrop czekoladowy. Nie może zabraknąć listka mięty. Voila! Wow, wszystko pachnie tak dobrze. Przejdźmy do tej babeczki w szklance. Jaka dobra! Karmel i orzechy. Co może być lepszego? Pyszka, siostrzyczko.
Okay.
A co tu na mnie czeka? Myślę, że babcia to robiła. Tak, to jej popisowy krem. Co my tu mamy? To zdecydowanie szefowej kuchni, tylko ona mogła zrobić coś takiego. Idealny deser. Co wybrać? Najbardziej smakuje mi babeczka Sis. Co? Ja wygrałam? Wow! Chcę taką tortillę. Wow! Oczywiście, prościzna. Nie ma problemu. Co? Co tam jest? Mogę to zrobić. Biorę kurczaka, układam go zgrabnie i kroję na małe kawałki. Właśnie tak. Teraz troszkę oliwy. Idealnie. Będzie ładnie i zdrowo. W sam raz. Dodam soli i pieprzu dla smaku i moją ulubioną sałatę.
Zrobię dla Mary specjalną sałatkę. Zacznę od pomidora. Trzeba go najpierw pokroić. Ale fajnie mi to idzie. Taka zgrabna kosteczka. A teraz ogórek. Pokroję go w paski, a następnie w kostkę. To będzie takie dobre. A takie zdrowe. Dobrze, mięso jest już gotowe. Wspaniale. Teraz wezmę tortillę. Zroluję ją i kapnę troszkę majonezu. A teraz położę na niej moją zieleninkę. Pomidory, ogórki i mięsko. Wszystko poleję majonezem, zawinę i podgrzeję na patelni. Ja wezmę troszkę oleju. Będę smażyć frytki. Oto i one zaraz będą gotowe. Gdzie jest ogórek? Trzeba go pokroić. Tak będzie o wiele szybciej. Młoda damo, nie bałagań tak. Ups, co to było? Dziękuję. Więcej już tak nie rób. A ja wezmę pomidora. Pokroję go. Jest taki pyszniutki. Potrzebuję większego noża. Będę kroić mięso. To mają być duże, soczyste kawałki. O, całkiem nieźle ci idzie. Pychota. Teraz trzeba to wszystko nałożyć na tortillę. Troszkę keczupu. Sporo majonezu. To będzie pyszne. Mam fajną, apetyczną tortillę. I zaraz ją podgrzeję. A, żeby było szybciej, zrobię to palnikiem. Co ona wyprawia? Tak się nie robi. To będzie super danie.
Come on!
Patrz i ucz się od profesjonalisty. Ja użyję czerwonej ryby. Pokroję ją. To będzie tortilla wyższych lotów dla smakoszy. Usmażę filet na oliwie z oliwek. Będzie pysznie. Dodam przyprawy. Wymieszam. Pachnie niesamowicie. Teraz wrzucę to wszystko na chwilę do miski i użyję cytryny. Co ty robisz? Ola Boga, cytryna prysnęła mi w oko. Dziękuję, wnusiu. Działam dalej. Wezmę śmietanę, zioła. Nie użyję zwykłego majonezu, tylko zrobię własny sos. Okej, teraz tortilla. Ułożę na niej ładnie zieleninkę, mój sos i rybę. Będzie schludnie i efektownie. To jest kuchnia na najwyższym poziomie, a nie jakiś zwykły zawijaniec. Pozostaje tylko podgrzać i troszkę poczekać. Myślę, że jest gotowe. Przekroję ją w taki sposób. Dzięki temu będzie bardziej apetyczna. Gotowe.
O, proszę bardzo. Zobacz, co tu mam. Cała dla ciebie. Moja jest smaczniejsza. To moje danie jest najlepsze. O, rety, super! Najpierw spróbuję tego. Jakie dobre! Jedz, jedz, kochanie. A teraz to. Ojej, to jest obrzydliwe, fuj. Nie dla mnie. Co ty wiesz o jedzeniu? Może to smakuje lepiej. Jakie duże! Co za smak, jaka chrupiąca tortilla. Jest najlepsza. To ona wygrywa. Wygrałam świetnie. No i co teraz chcesz? Chcę tort. Taki piękny i pyszny. Nie ma sprawy. Mogę to zrobić. Łatwizna. Wezmę gotowe biszkopty, zrobię na dzień zbitej śmietany. Jak pięknie. Trzeba to równomiernie rozprowadzić. Obliżę resztki. Nie mogę się oprzeć. Teraz kolejny blat. O nie, odleciał. No i co teraz? Muszę coś wymyślić. Dobra, więcej śmietany, żeby nie było nic tu widać. Wolałabym nie używać szpatułki. Użyję rąk. Tak będzie szybciej i wygodniej. I można je oblizać. No od razu lepiej. Wezmę też kolorowe cukierki i posypię nimi tort. Dodam jeszcze posypkę. No arcydzieło. Wytrzyj czoło, kochaniutka. Nie kupuję sklepowych ciast. Sama doskonale piekę. Jajka, mąka i już. Idealne ciasto gotowe. W sam raz. Teraz wleję je do foremki. Okej, brakuje mi jeszcze jabłek. A z jabłkami radzę sobie równie dobrze. Tylko spójrzcie. A ja! Teraz mogę kontynuować. Wylewam resztę ciasta. No, no, nieźle. Fajnie, babciu. Teraz włożę to do piekarnika, żeby się upiekło. Ja podejdę do sprawy profesjonalnie. Przełożę biszkopty własnoręcznie przygotowanym kremem. Jest przepyszny. Jeszcze kilka blatów. Posmaruję wszystkie kremem. Będzie pięknie. A teraz potrzebna będzie forma, żeby zrobić wycięcie. Wspaniale. Co ty robisz? Działam dalej. Trzeba pokryć cały tort tym pysznym kremem. A teraz najlepsza część. Zrobię polewę z czekolady. Będzie apetycznie spływać po cieście. Trzeba oblać go nią dookoła. Właśnie w ten sposób. No palce lizać. Patrzcie i uczcie się, to jest przecież arcydzieło. Teraz udekoruję to wszystko świeżymi owocami. Bardzo piękny tort. Oczywiście, bo jestem prawdziwym szefem kuchni. Oj, moje ciasto już jest gotowe. Patrzcie na to.
Mój tort jest the best, spróbuj. Moje domowe ciasto specjalnie dla ciebie. Tort zrobiony według najlepszego przepisu. Od czego by tu zacząć? Może od tego. W zasadzie nie jest zły, ale co to jest? O fuj, to włosy. Straszne, jak to? Sorki. Dobra, teraz spróbuję tego ciasta. Mmm, jest przepyszne. Babciu, jesteś dobrą kucharką. Jej, dziękuję, że ci tak smakuje. Dobrze, a teraz ten tort. Z pewnością jest niesamowity. No jak? Nie mogę się oderwać. Ten jest zwycięzcą. Jestem super kucharzem, nie mam wątpliwości. Jak tu dużo wszystkiego. Wspaniale, a zatem czekam na przepyszny makaron. Dobra, raz kozie śmierć. Od czego zacząć? Chyba wezmę spaghetti. Pewnie trzeba to wrzucić do wody. O proszę, jestem w tym całkiem dobra. Wepcham to łyżką. Wiem. Zrobię to inaczej. Po prostu przełamię spaghetti na pół. Biedna Jane, masz dwie lewe ręce. Powinnam była poświęcać ci więcej czasu. Patrz i zapamiętaj. Bierzemy spaghetti i delikatnie wkładamy do gorącej wody. Czekamy chwilę, aż zmięknie i całkowicie zatopi się w garnku. Po co jej twoje nauki? Niech lepiej bierze przykład z profesjonalistów. Mam zamiar zrobić domowy makaron. Smakuje o wiele lepiej niż kupny. Potrzebuję trochę mąki, jajka i odrobiny soli. Teraz wyrabiam ciasto i jest gotowe. Zamierzam zabarwić je na czarno. Użyję do tego naturalnego barwnika. Jest całkowicie bezpieczny. Wystarczy kilka kropel. Wyrobiliśmy ciasto i damy mu troszkę odpocząć pod folią.
Okay.
Nie jestem pewna, czy starczy ci czasu, żeby zrobić to danie. Nie ma się co martwić, wszystko jest pod kontrolą. Czas na rozwałkowanie ciasta to najtrudniejsza część, ale dam radę. Wezmę specjalny nóż i potnę ciasto na paseczki. Zobaczcie, jakie jest miękkie. Jestem pewna, że moje danie będzie pyszne. Paseczki posypuję mąką i tyle. Można gotować. Wrzucam do wrzątku, mieszam i czekam. Najważniejsze, żeby makaron się nie skleił. Można już ułożyć go na talerzu. A teraz dodatki. Moim zdaniem do makaronu najbardziej pasują owoce morza. Usmażę kilka małych ośmiorniczek i położę je na wierzchu. Dziwnie to wygląda. Co ty wiesz o dobrej kuchni? Teraz dodam sos i gotowe.
Można próbować. Mój wnusio chyba woli ketchup. Jane, co ty robisz? Próbuję wyciągnąć spaghetti z garnka. W ogóle nie wygląda jak makaron. Raczej jak zapiekanka makaronowa. Nadaje się tylko do kosza. Mam pomysł! Wezmę zupkę chińską. Bobby zawsze je lubił. Otworzę, wsypię przyprawy, zaleję wrzątkiem. Takie gotowanie to ja rozumiem. Wygląda żałośnie. A moim zdaniem jest super. Wow, ile dań! Zaraz dostanę oczopląsu. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Fu, nie cierpię ośmiornic, są okropne. Ale uwielbiam makaron z keczupem. Kocham ten sos. O tak, jest pyszne, na pewno zrobiła go babcia. Zupka chińska, co za niespodzianka, zawsze je lubiłem. Ojej, dlaczego jest taka ostra? Chyba ktoś przesadził z przyprawami. Ale było dobre. Mimo wszystko zupka chińska wygrywa. Na co teraz ma ochotę mój chłopczyk? Na chipsy! Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem, już się robi. Co mam robić z tymi ziemniakami? Najpierw musisz je obrać. A teraz pokroić w cieniutkie plasterki. Wlewamy na patelnię sporo oleju, powstanie ładna, chrupiąca skórka. Włączamy kuchenkę na pełny ogień i wrzucamy ziemniaki na patelnię. Chyba nic skomplikowanego. Dzięki, babciu. Zaraz spróbuję to zrobić. Biorę ziemniaka, obieram. Chyba coś robię nie tak. Dziwne. Dlaczego został mi taki mały kawałek? No dobra. Teraz wlewam olej na patelnię, włączam kuchenkę i wrzucam ziemniaki. Nie, Jane! Nie rób tego! Aj, jakie gorące! Ochlapałam się olejem. Trzeba było to delikatniej wkładać. Szybko przykryj to pokrywką. Gotowanie to najwyraźniej nie twój temat. Babciu, daj spokój, wyjdzie fajnie. Jane, zapatrzyłam się na twoje ziemniaki i prawie zapomniałam o moim daniu. Tym razem też zrobię coś wyjątkowego. Moje chipsy nie będą z ziemniaków jak wasze, a z tortilli. Takie chipsy są bardziej chrupiące i smaczne. Na rozgrzany olej wrzucamy pokrojoną w trójkąty tortillę. Słyszycie, jak apetycznie skwierczy? Gotowe! Można wyjąć. Wyglądają jak prawdziwe nachosy. Jedyne, czego brakuje, to przyprawy. Ale zaraz to nadrobimy. Chrupiące kawałki układam na czarnym talerzu. Zobaczcie, jak estetycznie to wygląda. A teraz wezmę ser zamiast przypraw. Z nim będzie jeszcze smaczniej. Aż ślinka cieknie. Trudno się temu oprzeć.
Dodam troszkę warzyw dla ozdoby i tyle. Chwileczkę, prawie zapomniałam. Potrzebuję soku z limonki, który wzmocni smak. Spójrzcie na te idealne połówki. Położę je na talerzu. Wow, sama chętnie bym tego spróbowała. Moje ziemniaki nie wyglądają tak dobrze. Chyba znowu muszę wszystko wyrzucić. Znowu mam pomysł. Trzeba je doprawić. Posypka skryje wszystkie niedostatki. Ziemniaki przekładam do miski i posypuję przyprawą. Wyglądają już o wiele lepiej. Mieszanie to prawdziwa frajda. I można wykładać na talerz. Całkiem nieźle to wyszło. Widzę, że wszystkie zrobiłyście kawał dobrej roboty. Smacznego, Bobby, próbuj! Zacznę od tego. Fu, jak dużo przypraw, ble. Te chipsy lepiej wyglądają.
Okay.
Wow, co ja widzę! Nachosy! Tego się nie spodziewałem. Czy to sos serowy? Okropne, nie lubię go. Chipsy w środku są najsmaczniejsze. Dziękuję, kochany. To przecież prawdziwe biszkopty. Zgadza się, Jane. Zróbcie mi z nich taki tort. Super, aż mnie ręce swędzą, żeby już zacząć. Nie mam wątpliwości, oboje jesteście wielkimi łasuchami. Dlatego babcia nie ma sobie równych w przyrządzaniu wszelkich deserów. Biały biszkopt najlepiej komponuje się z kremem śmietankowym. Jak widzicie, mój tort już wygląda pysznie. Główna część pracy wykonana. Teraz trzeba odpowiednio rozprowadzić krem. I udekorować go czekoladowymi batonikami. Bobby je uwielbia. Co jeszcze mogę dodać? O tak, kuleczki czekoladowe. Wygląda idealnie. Lepiej zrobić się nie da. Kolorowego akcentu dodadzą skittlesy. I gotowe. Czyż nie jest cudowny? No nieźle, ale mój tort wykosi każdą konkurencję. Najlepsze cukiernie we Francji będą się biły, by zagościł na ich witrynach. Czy widzicie moje pewne siebie ruchy? To lata spędzone w kuchni. Przecinamy tort na pół i dodajemy trochę kremu na wierzch i odpowiednio wyrównujemy. Jak na razie wygląda zwyczajnie, ale to nie koniec. Uwierzcie mi, zadziwię was. Drugą połowę ciasta kładę na wierzchu i wycinam środek. Teraz położę tort na bok. Coś wam to przypomina? Zaraz dodam koloru i zobaczycie. Fioletowy, niebieski, błękitny. Prawdziwa tęcza. Jak widać, nie na marne włożyłam w to tyle pracy. Dajcie mi jeszcze chwilkę, a efekt będzie fantastyczny.
Emma, jak zwykle wymyślasz jakieś bzdury. Babciu, zazdrość przez ciebie przemawia. Tylko spójrz, jak równomiernie rozłożyłam krem. Prawdziwa uczta dla oczu. Zapatrzyłam się i zupełnie zapomniałam o moim torcie. Muszę go natychmiast skończyć. Wygląda troszkę dziwnie, jak to naprawić? Chyba już wiem. Warto spróbować. I tak gorzej już być nie może. Nie rozumiem, po co ci to coś na górze? Nie powiem, zaraz sami zobaczycie. No i jak, gotowi? No tego się nie spodziewałam. Mam nadzieję, że Bobiemu się spodoba. Wnusiu, jesteśmy gotowe. Tak, czas na deser. Bardzo chętnie, ile tu pyszności! O rety, prawdziwa tęcza! Smakuje bosko! Świetnie, Emma, niebo w gębie. A w tym torcie jest tak dużo czekolady. Też jest pyszny. Babciu wyszedł wspaniale. Został ostatni tort. Wygląda jak ogromna góra lodowa. Ale i tak wygrana należy do Emmy. Hurra! Pora na ostatnią rundę. Chcę kakao z marshmallows. Myślę, że nie ma nic prostszego. Ta runda będzie moja. Nie chwal dnia przed zachodem słońca, Jane. Nikt nie robi lepszego kakao niż babcia. Przyda mi się dobre mleko i dobrej jakości kakao w proszku. Dodam go dużo, żeby napój był bardzo czekoladowy. Mieszam trzepaczką, aby pozbyć się ewentualnych grudek. Myślę, że nie zaszkodzi dodać prawdziwej czekolady. Połamię ją na kawałki, żeby szybciej się rozpuściła. Babciu, to wygląda świetnie! Mówiłam ci, jestem najlepsza w robieniu kakao. Przelewam je do ulubionego kubka i gotowe. Za wcześnie się cieszysz, babciu. Nie próbowałaś jeszcze mojego kakao. Tylko spójrzcie, jaka tekstura. Majstersztyk. I nie ma tu żadnego mleka, tylko śmietanka. Muszę ją porządnie ubić mikserem, żeby uzyskać delikatną piankę. A teraz wyłożę ją na wierzchu. Prawie zapomniałam. Wisienka na torcie. Pianki marshmallows i troszkę sosu czekoladowego. No przyznam, że robi wrażenie. Uwierzcie mi, ja też umiem zrobić kakao. Chyba czegoś tu brakuje. Wiem, bitej śmietany. Nie będę jej żałować, Bobiemu na pewno się spodoba. A może dodam jeszcze malutkie Oreo? Będą fajnie chrupać. Trochę drażetek też nie zaszkodzi. Rurki, syrop czekoladowy i posypka. Bomba! No i gotowe. Częstuj się, Bobby. No nieźle, nie przestajecie mnie zadziwiać.
Wow, jak dużo słodyczy na wierzchu. Można się napić i najeść. Bardzo smaczne, idealne proporcje. Ale muszę spróbować wszystkiego. Babciu, sorki, ale kakao jest średnie. Muszę je czymś zapić. To będzie okej. No niezłe, ale i tak najbardziej smakował mi pierwszy wariant.